Dzień dobry, witam serdecznie na meczu Maroko-Kanada. Maroko aktualnie wygrało, znaczy nie wygrało z Belgią. Znaczy jeśli chodzi o nasze tutaj przewidywania, to Maroko 4 punkty, Belgia 3 oraz tutaj po jednym jeszcze, jeden Chorwacja, 0 Kanada. Czyli Kanada jeszcze nie wygrała. Nie wiem, jak to było w symulacji, ja wiem, jak to jest ogólnie. Ja to wszystko i tak sobie przeanalizuję później po skończonej fazie grupowej, ale chyba będę robił... Najpierw zrobię prawdziwe symulacje 1/8 i tak dalej, a później zrobimy wersję, w której... Wersję z tych grup, które się ułożyły właśnie w symulacji. Tak planuję. Zaczyna reprezentacja Kanady z Argentyną w tym meczu, który leci o 21 godzinie. Teraz Nesyri! Dobry strzał! To 21 albo 20. Teraz, bo w FIFA jest pokazane, że o 20, ale no, o 20, bo tam różnie bywa z tą FIFą. Wierzę, że Polska wygra, ale to są takie minimalne szanse. Zaczyna Maroko od rzutu rożnego. Jest teraz Johnston, Ziyech. Utrzymuje się przy piłce Ziyech, jeszcze Nesyri. Buchanan. David, teraz szansa dla Kanady. Nie było gola. Tutaj piłka nie weszła całym obwodem za linię bramkową, ale część osób już widziała tę piłkę w siatce. Buchanan. Buchanan teraz będzie wrzucał. I mamy rzut karny. Mamy rzut karny. Tutaj faulował piłkarz Maroka, więc będzie rzut karny dla reprezentacji Kanady. Czyli Kanada już jeszcze ma się szansę liczyć. Strzelać będzie David, wiemy tej karne. Robert Lewandowski, to był chyba jeszcze Al-Dawsari. Nie strzelili swoich karnych. A jak teraz będzie? David, gol! Pewna bramka na 1-0. No Kanadyjczycy widać byli lepsi. Znaczy nie no, mecz był bardzo wyrównany, ale w pierwszej połowie przeważali. Dlatego uważam, że zasłużyli na tę bramkę. Zagrywa do Davida, będzie wrzucał, jednak strzał i 2-0 dla reprezentacji Kanady. Nie wychodzą z grupy, ale mecz o honor zwyciężają i to w jakże dobrym stylu.
No, no, no. Od środka reprezentacja Maroko. Szans na wygraną już nie mają. Czy wyjdą z grupy? Pewnie z drugiego miejsca. Tam Chorwacja właśnie zremisowała z Belgią, więc mogą wyjść z drugiego, mogą wyjść z pierwszego, ja to wszystko przeanalizuję. Hutchinson. Hutchinson. Na razie remisują Chorwaci z Belgami, ja myślę, że ten wynik się nie zmieni. A tymczasem Kanada, Maroko, En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri strata, minuta doliczona, sędzia odwizduje koniec spotkania i wygrywa Kanada, która niestety kończy przygodę z mundialem, ale wygrywają w pięknym stylu na koniec. No i do widzenia, do usłyszenia bardziej, bo do widzenia to tak niezbyt pasuje. Do usłyszenia.